Urząd Miasta Łodzi planuje pozwać właściciela nieruchomości, w którym sprzedawane są dopalacze, za negatywny wpływ na sąsiedztwo. To kolejny pomysł władz miasta w walce z handlarzami środkami psychoaktywnymi. Do tej pory nie pomogły kontrole sanepidu, nadzór policji czy rozkopane chodniki. Katarzyna Matczak.
W ostatni piątek dzielnicowi z 8 komisariatu skontrolowali sklep przy Rzgowskiej. Zabezpieczyli 53 opakowania dopalaczy.
Wcześniej już kilkakrotnie policja zabezpieczała tam dopalacze. Tym razem również policjanci zastali tam mężczyznę, 26-latka, i były tam również dopalacze.
Mężczyzna został przesłuchany, a substancje przekazane do dalszych badań.
Jeśli okaże się, że zawierały narkotyki, mężczyzna odpowie za posiadanie narkotyków, grozi za to kara więzienia. Natomiast jeśli okaże się, że nie zawierały środków zabronionych ustawą i są jedynie dopalaczami, sprawa zostanie przekazana do sanepidu.
Na nawrot chodnik nadal jest rozkopany, ale nie przeszkadza to handlarzom dopalaczami, którzy wpuszczają klientów od tyłu. W obu sklepach nie ma już kamer i domofonu. Wejść do nich może każdy. Na klientów sklepu skarżą się okoliczni mieszkańcy.
Jest dosyć niebezpiecznie. No i słyszeliśmy też o takich sytuacjach, że tutaj okoliczni, na przykład sklepikarze mają problem z napaściami, z jakimiś atakami. Także no nie jest ciekawie.
Dlatego magistrat postanowił pozwać właściciela kamienicy, który wynajmuje lokal na nawrot. Miasto żąda 1 000 000 złotych odszkodowania za utratę wartości nieruchomości i 100 tysięcy na rzecz fundacji zajmującej się walką z uzależnieniami.
Nie mamy tutaj złudzeń, że jest to jeden ze sposobów przeciwdziałania, ale nie jedyny i pewnie w miarę rozwoju sytuacji trzeba będzie spróbować zastosować jakieś inne jeszcze działania.
Pozew ma trafić jutro do Sądu Okręgowego w Łodzi. Urząd Miasta powoła się na kodeks cywilny dotyczący imisji, czyli negatywnego oddziaływania na sąsiedztwo. W przygotowaniu są kolejne pozwy dotyczące pozostałych lokali wynajmowanych sprzedawcom dopalaczy.